Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszny sernik pod pierzynką, czyli sernik z bezą. Jest bardzo kremowy, delikatny, wilgotny, troszkę cytrynowy i waniliowy. Mnie i moim gościom bardzo smakował. Do tego wygląda apetycznie, nie można mu się oprzeć. W przygotowaniu jest prosty, szybki, więc zapraszam na film. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. I proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Spód. Do zmielonych, pokruszonych herbatników dodajemy miękkie masło i zagniatamy rękoma, aż powstaną wilgotne okruchy. Masę ciasteczkową przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia, u mnie tylko dno, i wyrównujemy. Dociskamy. I nasz spód jest już gotowy. Masa serowa. Do miski przekładamy ser, dodajemy cukier, cukier wanilinowy, mąkę ziemniaczaną, startą skórkę z cytryny, śmietanę, żółtka i mieszamy mikserem na jednolitą masę. Następnie dodajemy po jednym jajku. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. Gotową masę serową wylewamy na przygotowany spód w blaszce i wyrównujemy. Sernik wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Na początku pieczemy w 160 stopniach na funkcji góra-dół przez około 50 minut. Tak około 8-10 minut przed końcem pieczenia przygotujemy bezę.
Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy mikserem. Do lekko ubitych białek stopniowo dodajemy cukier. Po dodaniu całego cukru miksujemy przez około 5-6 minut, aż cukier się rozpuści. Chociaż raz podczas miksowania trzeba zebrać składniki z brzegów miski, aby wszystkie dobrze się połączyły. Po 50 minutach pieczenia wyciągamy sernik z piekarnika i na wierzch wykładamy przygotowaną bezę. Bezę wykładamy, zachowując odstęp od brzegów blaszki, tak około 1-2 cm. Bezę wyrównujemy, a następnie sam wierzch możemy tak troszeczkę ponaciągać, aby był nierówny, wtedy beza będzie wyglądała bardziej apetycznie. I sernik wstawiamy z powrotem do nagrzanego piekarnika. Pieczemy tym razem w 150 stopniach na funkcji góra-dół przez około 30 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Beza bardzo urośnie, ale po wyjęciu z piekarnika opadnie. Po wyjęciu z piekarnika sernik odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Ostygnięty wstawiamy na całą noc do lodówki. Ostygnięty sernik ostrożnie wyciągamy z blaszki i układamy na paterze. Nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. I nasz pyszny, piękny sernik jest już gotowy. Jest wilgotny, aromatyczny, bardzo smaczny. Polecam.
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.